Dzień dobry Państwu, Angela Semczuk, witam ze studia Skalnik Nadaje. Dzisiejsze wydanie poświęcimy zbliżającym się podwyżkom podatkowym.
Już za kilka dni od pierwszego kwietnia wzrasta vat na produkty spożywcze. Spowodowało to niezłe zamieszanie w sklepach turystycznych, gdzie można zakupić żywność liofilizowaną. Od lat cieszy się ona ogromną popularnością wśród turystów. Jej głównym atutem jest prostota przyrządzania, lekkość i długi termin przydatności.
Dzień dobry Państwu, Angela Semczuk, jestem w Skalniku we Wrocławiu. Jak widać, panuje tu dość duże poruszenie. Zaraz się dowiemy dlaczego. Przepraszam bardzo, przepraszam Pana. Dlaczego Pan kupuje tyle liofów?
E, Jadę na wakacje w grudniu i słyszałem, że teraz będzie podwyżka, więc chcę kupić teraz.
E, tak, i Pan się zaopatruje już na przyszłość.
Tak, mam już dużo tego, bardzo. Kupiłem.
Okej, rozumiem. Jak widzicie Państwo, doniesienia nie kłamią. Jak widać, najbliższe dni to ostatnia szansa na zakup liofów w niższych cenach. W takim razie życzę Państwu udanych zakupów i smacznego!